Misję duszy rób z głową. Ostatni odcinek pierwszego sezonu podcastu Biznes z duszą. Zapraszam. Witaj w podcaście Biznes z duszą. Tu Celestyna Osiak. Jestem biznesmentorką, trenerem soul coachingu i przedsiębiorczynią. Biznes z duszą to podcast, w którym duszę łączymy z biznesem, a ja z moimi gośćmi pokazuję, jak w swoim biznesie prosperować z lekkością i zmieniać świat na lepsze. Gotowa? Zaczynamy!
W dzisiejszym odcinku podcastu Biznes z duszą oficjalnie zamykam pierwszy sezon podcastu i chcę Ci ogromnie podziękować za to, że słuchałaś moich podcastów i że tak pięknie ten podcast się rozwija przez kolejne miesiące, dlatego że z każdym miesiącem słuchalność podcastu wzrasta i to, co mogę Cię jeszcze prosić, to żebyś podawała ten podcast dalej, żeby jeszcze więcej kobiet mogło dzięki temu podcastowi rozwijać się nie tylko w swoich biznesach, ale rozwijać swoją świadomość, bo bardzo potrzebuje planeta Ziemia świadomych przedsiębiorców. Więc kiedy słuchasz tego podcastu, to po prostu podawaj go dalej. Podawaj go dalej, żeby było nas więcej, żeby ta idea podcastu Biznes z duszą niosła się przez całą planetę Ziemia. A co? <laughs> Dzisiaj chcę trochę Ci opowiedzieć o swoich doświadczeniach ze słuchania podcastu Biznes z duszą, ponieważ słuchając tego podcastu bardzo dużo się uczę i też słyszę, że słuchaczki i słuchacze również mają ciekawe pomysły na temat prowadzenia swojego biznesu. I tak na przykład chociażby ten odcinek z Martą Bradshaw, w którym mówi ona o dużej skali. Już o tym mówiłam w poprzednim odcinku, takim solowym odcinku mojego podcastu, ale wracam do tego, bo to jest ważny temat dla mnie. Temat skali. Ten odcinek zainspirował mnie do tego, żeby zastanawiać się, ok, jak zrobić większą skalę w moim biznesie, ale z mniejszym wysiłkiem. Ponieważ ostatnio moje życie bardzo zwolniło ze względu na zdrowie i muszę <laughs> przegrupować swoje siły, zwolnić jeszcze bardziej i stworzyć taki model biznesowy, który będzie dalej zapewniał bardzo prosperujący biznes, ale jednocześnie też będzie dbał o moje zdrowie. Więc tutaj od razu wrzucam Ci takie pytanie, na jaką skalę chcesz stworzyć swój biznes i w jaki sposób osiągnąć tę skalę, ale jednocześnie, aby ta skala pomagała Ci w Twoim zdrowiu, pomagała Ci w Twoim ogólnym dobrostanie. Bo chyba wszyscy wiemy, że nadmierna charówa jest czymś, co wykończa nasze ciało. I ja teraz muszę się zatrzymać ze swoim zdrowiem, ponieważ dwa ostatnie lata, te dwa covidowe lata, były bardzo intensywnymi latami dla mnie. Miałam tak zwaną klęskę urodzaju. <laughs> Pracowałam bardzo dużo, Bardzo, bardzo dużo. No i to jak zawsze zbiera swoje plony. Więc tak wrzucam ten temat w większej skali. Okej. Skala tak, ale z mniejszym wysiłkiem. I tak sobie chodzę właśnie z tym tematem, no to jak? Skoro większa skala, to jakie są najlepsze sposoby do tego, żeby osiągnąć to mniejszym wysiłkiem? I to nie o to chodzi, żeby leniuchować w swoim biznesie, bo w swoim biznesie nigdy nie leniuchujemy. <laughs> No nie do końca, ja leniuchuję. Kocham dolce far niente, ale wiecie o co chodzi, wiesz o co chodzi, prawda? Chodzi o to, żeby znaleźć taki mądry sposób działania, żeby on zapewniał lekkość, żeby on zapewniał wolność i żeby on zapewniał prosperowanie i przede wszystkim, żeby zapewniał to, żeby służyć ludziom najlepiej, dla najwyższego dobra ich, mojego i wszystkich z nami związanych. Więc tak, podsumowując, to większa skala, owszem, ale z mniejszym wysiłkiem. Po ostatnim odcinku podcastu z Marią Nowak-Szabat zaczęłam się zastanawiać co do tematów oferty mojej, ponieważ zazwyczaj są dwa modele. Pierwszy, taki bardzo w duchu zen, że masz trzy oferty. W tym sensie, że masz trzy produkty, trzy usługi i tyle i na tym się skupiasz. I to jest bardzo mi bliski model. Mniej znaczy lepiej dla mnie. No i ten model, który na przykład prezentuje Maria, czyli na bogato. <laughs> Na bogato. Jeżeli nie słuchałaś tego odcinka podcastu, gorąco zapraszam. I mi było właśnie bardzo bliżej do tego modelu w duchu zen, ale z drugiej strony tak się stęskniłam ostatnio za ludźmi, ponieważ wiele lat temu robiłam bardzo dużo różnego rodzaju szkoleń, szkoleń takich otwartych, nie tylko szkoleń, na których certyfikuję soul coachów, a przez ostatnie dwa trzy lata tak było, że właśnie zajmowałam się głównie tym. Więc tak się stęskniłam z ludźmi, tak się stęskniłam za wami, że postanowiłam wyjść na otwarty rynek znowu i zacząć robić szkolenia otwarte. Zresztą teraz, zaraz, dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego stycznia robię moje szkolenie otwarte, na którym miała być kameralna grupa osób. Kameralna, czyli około dziesięć do dwunastu osób, ale zapisało się na to moje szkolenie zdecydowanie więcej osób, ponad dwadzieścia osób i ponieważ nie jestem w stanie zrobić tego szkolenia w swoim domu, tak jak zazwyczaj, to postanowiłam wynająć salę i zaprosić jeszcze więcej osób, więc <laughs> dalej będzie to kameralna grupa, bo tak będzie nas około dwudziestu pięciu osób, podejrzewam, siedmiu, może do trzydziestki. Jeżeli chcesz zanurzyć się w siebie, pożegnać rok dwa tysiące dwudziesty drugi, wejść w rok dwa tysiące dwudziesty trzeci świadomie i jednocześnie zrobić kolaż swojej duszy i odczytać przekazy, które ta Twoja dusza ma dla Ciebie, to zapraszam Cię na to szkolenie gorąco. Obudź swoją wewnętrzną mądrość, dlatego że jest to takie niezwykłe szkolenie, w którym za pomocą metody dziewięciu domów Denise Linn, nauczycielki soul coachingu, odkodujesz przekazy swojej duszy. Poznasz znaki, jakie dla Ciebie wysyła i dostaniesz bardzo konkretne informacje. Więc zapraszam. I jeszcze ważna informacja na hasło podcast, pisane przez C, w wersji angielskiej podcast, jest zniżka, bo to szkolenie już zostało sprzedane, natomiast mam jeszcze trzy do pięciu osób, gdzie faktycznie możesz zyskać ten bilet na hasło podcasty. To tylko dla słuchaczy podcastu jest. Więc zapraszam Cię gorąco. Wystarczy, że wejdziesz na stronę celestyna kropka p l łamane przez warsztat i tam znajdziesz to szkolenie i też tam znajdziesz możliwość wykorzystania rabatu na hasło podcast. Wracając do myślenia o mojej ofercie, zaczęłam się zastanawiać, okej, to może ta moja oferta w duchu zen, no jest fajna i skuteczna i bardzo fajnie się sprawdza, ale zastanowiły mnie słowa Marii, która powiedziała, że no dobrze, ale jeżeli ja mogę dać tym ludziom więcej, to dlaczego ja mam im tego nie dać? Dlaczego oni mają pójść gdzie indziej? Dlaczego nie mają tego kupić u mnie? <laughs> I takie słowo, takie myślenie też pojawiło się we mnie. No właśnie, przecież ja mogę dać moim klientom więcej, to dlaczego tego mam im nie dać? <laughs> Więc podejrzewam, że w przyszłym roku, pomimo tego, że na początku roku chcę bardzo zwolnić, to w przyszłym roku będzie więcej mnie na salach szkoleniowych, na które Cię od razu zapraszam i będziemy pracować i z biznesem, i z duszą, i tak naprawdę właśnie z <laughs> duszą biznesu. Więc dużo więcej, wydaje mi się, jednak będzie się działo w tej mojej ofercie, no bo pojawiło się to moje pytanie o filozofię I. Filozofia I, czyli okej, a gdybym połączyła tą ofertę moją w duchu zen z tą ofertą na bogato, to jaka oferta by z tego wyszła? Więc takie mam pytanie dla Ciebie. Czy Twoja oferta jest w duchu zen? Czy Twoja oferta jest na bogato? I co by się wydarzyło, gdybyś połączyła te dwie oferty? <laughs> No, taka opcja do, do zastanowienia się i taka opcja do poczucia, kim chcesz być w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w swojej ofercie. Też od razu chcę Cię przeprosić za mój głos, dlatego że Wychodzę z grypy, którą przyniosło mi moje dziecko ze szkoły i nie chciałam odkładać nagrywania mojego nagrania dla Ciebie. Nagrywam je z domu, więc ta jakość może być troszeczkę inna, nie w studiu nagraniowym, ale i tak studio nagraniowe mi pomoże, żeby, żeby ona była zdecydowanie lepsza. Więc wybacz mój głos, ale jesteśmy tu razem i to jest chyba najważniejsze. Podcast z Eweliną Tobosz z kolei, może dla niektórych był ciut kontrowersyjny, to jednak bardzo mi osobiście uświadomił, że chcę się pochylić nad obszarami, których nie lubię w swoim biznesie. Bo zawsze zdarzają się, wiadomo, sytuacje w biznesie, które są trudniejsze i zawsze są też takie obszary w naszym biznesie, których nie do końca lubimy. I choć w moim biznesie nie ma ich dużo, to jednak chcę w kolejnych tygodniach przyjrzeć się, jakich obszarów ja w swoim biznesie naprawdę nie lubię i jakie muszę naprawdę zdelegować. Ja jestem niezła w delegowaniu, dlatego że nauczyłam się tego po raz pierwszy w swojej pierwszej firmie w szkole językowej, gdzie miałam zespół dwudziesto-trzydziestoosobowy w porywach i musiałam delegować. Natomiast ta moja obecna firma jest firmą malutką, z wyboru, z takim dwuosobowym, dosłownie w porywach trzyosobowym czy czteroosobowym zespołem. No jednak pewne rzeczy muszę zdelegować jeszcze bardziej i to jest taki obszar dla mnie, którym chcę się zająć w tym roku. I wracając do poprzednich odcinków podcastu, bardzo też zainspirował mnie kolejny odcinek podcastu, a mianowicie odcinek z Zosią i Dawidem Rzepeckimi, kiedy rozmawialiśmy o misji życiowej w biznesie. O misji życiowej i o ich misji na pięćset lat. Jeżeli tego nie słuchałaś jeszcze, to koniecznie posłuchaj, bo naprawdę otwiera to totalnie nowe perspektywy. Jeżeli chodzi o mnie, to ja się czuję ekspertką od odkrywania misji życiowej, ponieważ zajmuję się tym zawodowo dwanaście lat, a osobiście co najmniej dwadzieścia parę lat. I właśnie ten podcast i idea Zosi i Dawida Rzepeckich Buduj biznes na pięćset lat do przodu uruchomiła we mnie kolejne pytania na temat mojej misji życiowej. Tak jak już wspominałam w intro do podcastu czy w moim odcinku podcastu solowym, mam dwie misje życiowe. Pierwsza to nauczyć kobiety prosperować z lekkością, a druga to nauczyć ludzi komunikować się z duszą. Misja życiowa to domena duszy i dusza mówi ogólnym i prostym językiem. Zresztą tak jak słyszysz, nauczyć ludzi komunikować się z duszą. To jest prosty język, prawda? I to, czego mi brakuje w tym, brakowało, zaczęło brakować właśnie po tym podcaście z Zosią i Dawidem, to konkretu. No bo komu brakuje konkretu? Głowie brakuje konkretu. To głowa potrzebuje konkretu, liczb, smartowych celów i tak dalej.
No bo przecież misję duszy <laughs> trzeba robić z głową. To fajne zdanie, misję duszy trzeba robić z głową, teraz mi się pojawiło. I kiedy usłyszałam, jak mój nowy mentor biznesowy powiedział, że chce pomóc miliardowi osób zarabiać, robiąc to, co kochają, pomyślałam sobie, kurczę, to jest właśnie ten konkret, bo przecież głowa kocha liczby. To co by było, gdybym powiedziała sobie, że chcę nauczyć milion ludzi komunikować się z duszą? I nagle ten milion przestał mi się wydawać taki duży, bo przecież jako trener soul coachingu certyfikuję soul coachów, którzy komunikują ludzi z duszą zawodowo. To nawet gdyby połowa przeze mnie wycertyfikowanych soul coachów, a jest ich dopiero osiemdziesięciu dwóch w Polsce, może chcesz zostać soul coachem, jeżeli tak, <laughs> to uwaga, chwila na lokowanie produktu. Wejdź na w w w kropka celestyna kropka p l łamane przez certyfikacja. Więc gdyby nawet połowa do tej pory certyfikowanych przeze mnie soul coachów, czyli czterdziestu, rozwinęło prosperujące biznesy i społeczności na poziomie stu tysięcy followersów, to już to jest czterdzieści razy sto, czyli czterysta tysięcy osób, które mogą nauczyć się komunikacji z duszą metodą soul coaching. I kiedy popatrzyłam na to w ten sposób, to uświadomiłam sobie, że ten milion to wydaje się trochę mały, bo przecież ja do tej pory wycertyfikowałam osiemdziesięciu soul coachów, będę ich certyfikować przez lata do przodu, oni będą rozwijać sobie prosperujące biznesy, więc te liczby będą wzrastać. No, statystyka, siła statystyki, statystyka rządzi. Więc może by warto sobie ustalić większy cel, na przykład dziesięć milionów. Chcę nauczyć komunikować z duszą dziesięć milionów osób. I to już zaczęło być dla mnie fajnym celem, bo jest to jedna czwarta Polski. I zaczęły się we mnie pojawiać takie pytania, okej, a co by się zmieniło w Polsce, gdyby dziesięć milionów Polaków i Polek, a raczej powinnam powiedzieć, kurczę, bo mówię do kobiet, Polek i Polaków, gdyby dziesięć milionów Polek i Polaków umiało sięgać do swojej wewnętrznej mądrości duszy, co by się zmieniło w Polsce, gdyby dziesięć milionów Polek i Polaków stałoby się wewnątrz sterownymi osobami, w kontakcie ze sobą, ze swoją duszą, z najwyższym dobrem planety? Co by się stało, gdyby dziesięć milionów mam nauczyłoby się komunikować ze swoją duszą i zaczęłoby uczyć tego swoje dzieci? To już się robi zmiana pokoleniowa. To już się robi zmiana pokoleniowa. To jest niesamowite.
I wtedy, kiedy zaczęłam sobie zadawać te pytania, ukonkretniłam tą wizję i misję, to ona się stała bardziej mierzalna, bardziej konkretna, bardziej motywująca, bardziej zmuszająca do działania, ale zmuszająca z tego wewnętrznego musu, z tego wewnętrznego priorytetu, z duszy, z serca, z ciała, nie z głowy. No i naprawdę się rozmarzyłam, no bo wow, gdyby dziesięć milionów Polek i Polaków umiało kontaktować się ze swoją duszą i gdyby umiało podejmować swoje decyzje na poziomie duszy, sięgając do swojej mądrości wewnętrznej, a te decyzje na poziomie duszy, z własnej mądrości wewnętrznej, to nie są decyzje, które są dobre dla nich tylko, tylko to są decyzje, które obejmują najwyższe dobro wszystkich z tymi decyzjami związanych. To na jakim świecie żylibyśmy? Jaka byłaby ta planeta Ziemia? I mogę teraz powiedzieć, wow, I have a dream! <laughs> I zadać Ci pytanie, what is your dream? Jakie jest Twoje głębokie marzenie? Jaka jest Twoja misja? Po co jesteś na planecie Ziemia? Po co prowadzisz swój biznes? W jakim celu? Może jesteś jeszcze w trybie przetrwania i pracujesz po to, żeby zarobić na rachunki. Wiem, jak to jest, wiem, co to za uczucia, byłam tam przez wiele lat i jednocześnie wiem z własnego doświadczenia, że jeśli Twoim celem jest zapłata rachunków, to ten motywator nie wyrwie cię z krainy przetrwania. Musisz wyznaczyć sobie większy cel, marzenie do spełnienia, marzenie serca, marzenie, może jakaś podróż zwyczajna, ale to musi być marzenie płynące z serca, które jest większe od rachunków, bo pamiętaj, jak myślisz tylko o zapłaceniu rachunków i bardzo łatwo dajesz się manipulowywać w hipnozę kryzysu, to nigdy się z tego nie wyrwiesz. Będziesz cały czas w tym boksie, w tym pudełku. To pudełko otwierają marzenia. Ja wiem, to co mówię teraz wydaje się takie banalne i trywialne, ale słyszysz pewne es em esy, które do mnie przychodzą, te dzwoneczki od es em esów i to jest dla mnie znak i dla ciebie znak, że to, co mówię, jest ważne. Więc wyznacz sobie większy cel niż swoje rachunki. Niech to będzie marzenie do spełnienia. Takie marzenie, które trzymasz w swoim sercu od lat. Może jest to marzenie dla ciebie, a może jest to marzenie dla twojej rodziny. Może marzysz o tym, żeby twoje dziecko poszło do lepszej szkoły. Może marzysz o tym, żeby mieć samochód, który sprawnie działa, żebyś była bezpieczna i żeby twoja rodzina była bezpieczna. Niech to nie będą stricte potrzeby, ale niech te potrzeby się rozciągną przynajmniej odrobinę o marzenia. A może będzie to misja do spełnienia. A jeśli masz już prosperujący biznes, to z kolei może doszłaś do momentu, w którym zaczynasz przestawać widzieć jego sens, bo po prostu przerosłaś swój biznes. Przerosłaś go świadomościowo, przerosłaś go emocjonalnie, Przerosłaś go duchowo i stałaś się dzięki rozwojowi swojego biznesu zupełnie nową osobą. Ta nowa osoba, którą teraz jesteś, potrzebuje nowej wizji, nowych celów, a może właśnie misji w nowym aspekcie, a może zupełnie dusza twoja, to bardzo często zdarza się u moich klientek, woła cię o przebranżowienie. Może potrzebujesz, nie wiem, zostać soul coachem, bardzo często się to zdarza. Może potrzebujesz zupełnie coś nowego zrobić ze swoim życiem. Tymi tematami zajmuję się na swoich dniach V I P, gdzie spotykasz się na nowo ze swoją misją, duszą swojego biznesu. Odkrywasz swój biznes od strony duszy i widzisz więcej, bo jak mówił Saint-Exupéry, nie wiem, czy dobrze wymawiam, wybacz, najważniejsze jest niewidoczne dla oczu i prawdziwie widzi się tylko sercem. Takimi refleksjami i pytaniami zamykam pierwszy sezon podcastu Biznes z Duszą. Kolejny, uwaga, rusza dziewiętnastego stycznia, więc zapisz sobie tą datę w kalendarzu albo po prostu zasubskrybuj. I też to, co jest ważne, żebyś zawsze dostawała informacje o podcaście, ale też o moich warsztatach i szkoleniach, to wystarczy, że zapiszesz się na mój newsletter na mojej stronie w w w kropka celestyna kropka p l łamane przez dwanaście sekretów. Sekretów. Tam pobierzesz również dodatkowe nagranie dwanaście sekretów lekkości w biznesie i spotkamy się w nowym roku. A jeśli chcesz ze mną odkryć, co Twoja dusza ma dla Ciebie w zanadrzu w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, to przyjedź na to szkolenie, o którym wspominałam, czyli szkolenie Odkryj swoją wewnętrzną mądrość i pamiętaj, że na hasło podcast jest duża zniżka. Zapraszam. Wejdź po prostu na stronę w w w kropka celestyna kropka p l łamane przez warsztat. A dzisiaj życzę Ci takich boskich świąt, takich bliskich świąt, gdzie jesteś blisko ze sobą, blisko ze swoją rodziną, gdzie możesz spędzić spokojny czas. I kiedy jesteś ze swoją rodziną, to też odnajdź taki moment dla siebie, tylko dla siebie, w którym możesz położyć rękę na sercu, wziąć kilka głębokich oddechów i również spotkać się ze swoją duszą i w ciszy posłuchać, co w twojej duszy gra. A propos świątecznych prezentów, w moim drugim podcaście, w tak zwanym soulowym radio Co ci w duszy gra, mam dla ciebie prezent, więc posłuchaj dzisiaj również soulowego radia Co ci w duszy gra. Do usłyszenia w nowym roku.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeżeli tak, przekaż go dalej, aby więcej kobiet prosperowało z lekkością i zmieniało ten świat na lepsze. Zróbmy to razem. Zapraszam Cię też do mojego drugiego podcastu Co Ci w duszy gra, w którym pokażę Ci, jak rozmawiać ze swoją duszą i prowadzić swój biznes z lekkością. Aha! A tak w ogóle to znajdziesz mnie na w w w kropka celestyna kropka p l. Do usłyszenia!